Cześć, jestem w Toruniu w mieszkaniu przy ulicy Wodociągowej. Zabieram się za robienie materiałów do oferty najmu. Jest to mieszkanie 45-metrowe, nigdzie go jeszcze nie ma, więc jak jesteście czymś takim zainteresowani, to macie to spod lady, ale nie o tym dzisiejszy film, tylko film o transakcjach sprzedaży, bo wiecie, jak to jest, jak sprzedajecie komuś nieruchomość, spotykacie się u notariusza, to sprzedaż następuje z momentem złożenia podpisów, czyli jak podpiszecie wy, podpisze kupujący, podpisze notariusz, mieszkanie jest sprzedane. A płatność, no to jest to, o co najczęściej macie wątpliwości, bo płatność robi, zapłaci jutro, zapłaci w ciągu 3 dni, poddaje się rygorowi egzekucji co do zapłaty, ale macie wątpliwości, czasami o nich mówicie, czasami nie. A co będzie, jak nie zapłaci? Jak wyjdzie z kancelarii, potrąci go samochód i nie będzie miał jak zrobić przelewu? Albo jak jest oszustem i po prostu nie zapłaci, a rygor? No a jeżeli się okaże, że nie ma majątku, nie ma z czego egzekwować, a 2 godziny później sprzedał wasze mieszkanie. No ale jest rozwiązanie tego problemu.